Dobrze, moi kochani. I teraz odcinek 24. Czy ta kobieta jest dla Ciebie? Zaraz zobaczymy. Położymy sobie karty. I zaraz sprawdzimy. Żeby to znowu do góry nogami nie było. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Śliskie są te karty i dlatego one tak wylatują. No, panowie, czy ta kobieta jest dla was? Jak najbardziej, to jest kobieta dla was, tylko tutaj panowie będą się tak też bardziej będziecie się względem tej kobietki dowiadywać, jak najwięcej chcecie informacji na jej temat zdobyć.
A też niektórzy panowie będą rozważać, czy jednak dłuższa relacja, stały związek, czy też coś takiego przelotnego. Ale jak najbardziej to jest kobieta dla Was. Wy to panowie czujecie, tylko chcecie więcej informacji po prostu o tej kobiecie zdobyć. Jak najwięcej. I też będą takie rozważania, tak czy nie, czy pójść w tą stałą relację, stały związek, czy też dłuższy związek, czy coś takiego krótszego, takiego przelotnego. Ale jak najbardziej tak. Mogę powiedzieć, że ta kobieta jest dla Was, panowie. To wszystko, jeśli chodzi o to czytanie. Tutaj musicie się, panowie, tak, wiadomo, to musi być wasza decyzja konkretna, ale jak najbardziej ta kobieta jest dla was. Dobrze, to tyle. Do następnego filmiku. Pa.